Dobrze ci idzie ta przeprowadzka do Warszawy? To nie, to jeszcze nie jest przeprowadzka do Warszawy, kolego. Tak poustawiali te samochody, że nie można taczką. Ja sobie zjadę, bo to nie przyjadę tam taczką. Człowieku, już jestem spocony cały. Tak mam już jaja spocone. I trzeba będzie się umyć przed grillem chyba. Albo chuj, dobra, umyję się w rzece. Przychodzi pani? Nie. Ale fajny piesek. No jak się cieszy.
Patryk, ale gdzie ty jedziesz?
Oj, zaplącze się we mnie. Jak biega wokół mnie. O nie!
No coś ty narobiła? Chodź tu.
Chodź, Carmen. Ja mam podobnego, ale to już ma 16 lat, to już.
Piesek chce na grilla.
Oho. Widzę, jak się patrzą na mnie jak na debila. Co, ja jestem debil? What are you? Oh. Tak? Oh. Oła, lewa ręka mnie boli, bo jedną ręką muszę bardziej podnosić taczkę niż drugą. I przez to mnie boli trochę. Chciała wpadać na grilla? Aha. Nie, to nie.
Tych Patiros, jak ty wrócisz z tą taczką najebany w trzy dupy?
Ja mam zerówki.
Przecież mama cię z domu wywali, jak nie będzie taczki z powrotem.
Ja mam zerówki. Ja zaraz, ja idę, przecież wywalę tam drewno i idziemy na ten. No chłopie. Tu jest normalnie ognicho. Ja mam swoje drewno normalnie tutaj. Patrz, jaki to jest kurwa spocik niesamowity. Elegancko, co? Mamy taką, uwaga. Musztarda stołowa, łagodna i musztarda saperska. Kiełbasy to są głogowskie, to są takie lepsze. 11,50 kosztowała. Zimny Lech 0, hydrate. I jeszcze mam taką, stek wołowy polędwica, taki o. Elegancko, haj! Obiad! Siema, Quebs! Dzwoniłem do ciebie przed chwilą, no nie?
Wiem, dlatego rzuciłem, bo już byłem.
Siema, nie?
Co tam?
Wszystko dobrze, wszystko git. Cześć, zmieniam bateryjki, możemy ruszać. Dobra, trzeba kupić taką, widzowie, karkówkę i jakieś co, widelczyki, nie? I tacki najwyżej. Nie no, widelczyk sam wystarczy chyba. Karkóweczkę, jakieś napoje zero. To zaraz się pani trzeba zapytać, czy jest karkóweczka. Bierzemy frytki? Proszę bardzo panią. Jest może jakaś karkóweczka na gryla taka, czy coś? Nie ma.
Nie, tylko kiełbasy same.
Kiełby to mamy, a jakieś widelczyki? Plastikowe albo co? Albo drewniane? Też nie ma.
Ale nie obiecuję, bo tak nie ma.
Nie no, spoko. Najwyżej kijem będę jadł z lasu. O to są kubeczki? Znaczy starczy.
Nie, widelczyków żadnych nie mamy.
Nie ma widelczyków. No dobra, to będę ręką najwyżej jadł.
Nie. Ale mamy węgiel.
A nie, ja mam. A pani o której kończy dzisiaj?
O 21.
Robimy dzisiaj grilla i ognisko na wieży, tam na plaży na wieży. No to jak chce pani, to może pani bij.
Nie, dziękuję. Ja nie z takich ludzi. Ja nie imprezuję.
No dobra. No to ja jestem niepijący, ja dzisiaj zerówki same. My na spokojnie.
Nie, dziękuję za zaproszenie.
Żeby się wykąpać, tylko że posiedzieć, pogadać.
41 24.
Dzięki, pa! Miłego! Która jest godzina już? Kurwa, mamy 10 minut tylko. Co, siedzi w foteliku dla dzieci? Keps, ty siedzisz na... Nie siedzi w foteliku dla dzieci.
Jaki ty masz wzrost? Podobnie co ja, nie?
171.
Ty myślisz, widział, że ktoś tu przyjdzie? Mamy tyle jedzenia, to trzeba będzie tutaj ludzi jedzeniem. To każdego tu na plaży nakarmimy. Dobra, zapytałem się Bumka, o który będzie z Tinderowami. Nie, on napisał mi XD. Powiedziałem, że zastanie dopiero, tu nie ma Tinderówek, no ale strasznie mi się zachciało, ja. Nie no, Bumek, no właśnie, Bumek ma 20 lat, no to nie zna żadnych 20-latek? Myśli Boże? Stary, ja kupiłem 30 kiełbas i jesteśmy we dwójkę tutaj i chyba tak zostanie już, nie?
No to co? Konkurs, kto więcej kiełbas zje, nie?
Dobry! Nie odpowiedział.
Co to?
Faktycznie chudy, ale mięśni to nic nie masz, Patryk.
Czekaj, powerbanka, on się zaraz ładuje telefon.
Patryk? No, słoneczko jest fajnie, nie? No fajnie.
Fajnie, fajne, fajne. Do zdjęcia to jest wspaniałe.
No zaraz ja zaraz skakuję ten. Do tego. Do jeziora skakuję zaraz. Woda fajna taka.
Tydzień temu też tak słonko
No, ale nie, ja też morsuję, to dla mnie to nie jest nic, nie? Nie no, woda chyba ciepła dość jest. No wczoraj, i co? Wczoraj było ciepło, przedwczoraj też było ciepło, też dość. O, no jest taka zimna ta woda. Nie no, nie kąpię się dzisiaj chyba, tak szczerze. Dotąd se wejdę. Serio, jest za zimno. Dobra, zaraz odpalamy grilla chyba. Czułem się, można to jako uznać jako pływanie. Czekaj, pływanie, no to... Dobra, wystarczy pływania. Co, upalamy grilla? Na początek? Tylko że właśnie nie ma żadnego głośnika. Trzeba przygotować, nie? W spodenkach mam mieszankę. Pyk. Gdzie piwka, bez piwka nie ma grilla? No mam piwka, ale zero, nie? Ja nie piję do wakacji, mówiłem.
Kiedy się zaczynają wakacje u ciebie?
Połowa czerwca. To nie są narkotyki. Ile ten stek waży? Będziesz chciał spróbować steka? A nie, on mały jest, 200 gram tylko. <clears throat> Taki o, polędwicę kupiłem po prostu, nie?
Nie będę ci zjadał, nie?
Bo tu mam sól, pieprz i czosnek, nie? Nie no, taki stek to będzie klasa, mi się wydaje, tak szczerze, nie? Nad jeziorkiem. Tutaj już stek gotów jest. Gotów jest do wstawienia go na ten.
Ja, tu jeszcze stolik jest.
No nie wiem.
Chyba że patyka podpalić może.
Tak zrobimy. Potykaj go tam w tego, no. To jest.
Chyba nie chce się to palić.
Patryk, pozdrów go.
Bez kitu ty papier masz, a ja się męczę tym. No nie da się jej zdjąć.
Dobra, podpaliło się już. Dobra, jara się.
OINT 19 87 miesięcy.
No i się zgasiło. No to zajebiście k***a, podmuchałem.
Dobra, do bana jestem, co? Do bana ci to mówili, że on dmuchał. Bo się właśnie kurwa zgasiło, a się paliło, nie?
Musisz odgiać aluminium, szaniak kratkę, polos ten wegiel na kawalek kartonu i podpal karton od dolu, zrob test, żeby był przepływ powietrza.
O! Kurwa, nie wiem, czy to mi się uda, tak szczerze. Nie no, uda się, będzie git. Dobra, pali się.
O, teraz to tak.
Dobra, już chyba się węgielek pali.
Kurę ma.
Jak tam? Widzę, że grillek.
No grillek, nie? Tylko że ten grill to taki średni, taki najtańszy jakiś kupiłem, to się średnio odpala. Dobra, tu jest drugi grill też montowany. To mi się wydaje, że to wyjdzie raczej. Długo zostajecie, chłopaki?
Na fajkę tylko wyskoczyliśmy sobie, wiesz.
Układam steka. Układam już tego steka.
Ta, tylko tak nie na ogniu trochę, nie?
Chuj, najwyżej będę... Najwyżej na tutaj go gdzieś ustawię, nie?
No.
Najwyżej będę zjaranego jadł.
Myślę, że z 2 godzinki będzie mi faktycznie, bo to taka tuba jest.
Myślisz? No gruby jest, nie? Jeszcze tego nie rozpaliliśmy? Znaczy nie no, grill się już pali, nie? Stek się robi, tylko teraz rozpalam ognisko.
Umiesz oglądać Instagrama?
Stary, to się łatwiej rozpali niż ten grill.
A mi to...
Myślisz? Razem z tym go na ognisko?
Potel.
No to weź go tutaj, możesz go położyć w sumie, no bez kitu.
Dlaczego?
Nie no, gorąco w chuj?
Nie, jest gorąco jak chuj, no.
Kurwa, dobra. Gdzie masz kolegów w knurze? Już pojechali koledzy niestety. Co? Nie że steka mi do żwiru. Nie no, kłeb, skur... Ja
No trochę.
Ja... Dobra, zjem k***a ze żwirem steka.
Mogę iść go umyć.
Nie no, już będzie jeszcze gorzej.
Czekaj, nie rozśmieszaj.
Chuj, no już dobry był, tak mi się wydaje. Ale nie tak na ognisko ten, tylko to gdzieś obok połóż.
Jak?
O, właśnie tutaj, no. Nie, dobra, nie ma na nim żwiru chyba, nie?
Nie, nie no.
Myślisz, że dobry już jest?
<laughs> Kurwa, tak blisko?
No bo to jest szeroki kąt w chuj. Co tam, chłopaki? Przyjechaliście na kiełbaskę? Siema! O, jest ekipa. Można kiełbasy, jakiś piec. To ja się kąpałem, więc jestem trochę mokry. Siema Patryk. Siema Patryk. Siema Patryk. Cześć Patryk. Ej, mnie dobry się zrobił już tak nawet.
Witik wrzucił 5 złotych, no i są dupeczki tinderówki, a knur w slipach wymoczony po knurzej kąpieli w bagnie jedzący jakieś spalone gówno, ale wtopa.
Dzięki Witek za piątkę. Czekaj, a to jest gorące? To gorące. O kurwa, chuj gorące jest.
Przeskakuj przez ognisko.
Ja?
No, z tego, z taboreciku tego.
Z końca do końca. Tylko nie wypierdol się.
Sprawdź pierwszy, umiesz skakać.
No właśnie ciężko.
No dasz radę. Metr jest.
Myśliwórz, jak się bawicie?
Nie no, dobrze, dobrze.
Tak trochę na koślawo, ale udało się, no nie?
Ej, za nas, za nas.
Ania się chowa.
Ania chyba nie została poinformowana, że jest stream, co? To znaczy właśnie, bo ja nie pijący, ale jak chcecie, to mamy...
No ale to właśnie potrzeb...
Pół litra mamy jak coś, nie?
No nie, no gdzie no. Gej papi i Ania.
Ty nie masz prawka i tak. No dawaj.
Ania się chowa.
Ale sławna będzie, będziemy zarabiać.
O! Jakiś OnlyFans?
Minusy są kurwa zawsze plusy, nie?
O, jeszcze to jest bumkiem usiądę. Ania jest dobra. Sorry, Ania. Nie, no co ty tak się przyjmujesz? Ładna jesteś.
Jaka nie ma? Powiedz.
Dawaj, o, zrobimy salto przez ognisko Simpsonem.
Tak, kurwa, no. Ej, dalibyście się Patrykowi przejechać Simpsonem?
Nie, nie chcę, się boję tak szczerze, nie? Tym Simpsonem.
Ale z tyłu, żeby uciekł.
O, z tyłu bym mógł.
O kurwa.
A to uradzi?
Ile waży?
9,6.
Teraz to będzie szedł na kole, Karol.
<laughs> O kurwa, git jest?
Dobra, ty
Co?
Mógł wziąć mu kask, dałbyś mu kask i byśmy na miasto pojechali z nim. By się zesrał trochę.
Pa, pa.
Stój, nie wyłączaj maszyny.
Zajebiście szczerze.
Bierz kask, jedziemy za tobą bagi. A ty jedź na miasto.
Dobra, dobra.
A ty jedź na miasto.
Polska.
Kurwa, zajebiście szczerze.
Jebany plecak.
A ile taki ten wariat? Dycha? Kurwa, fajny.
Stajesz w Myśliborzu z chłopakami i zakładacie na lato gang motoknurów, na
Oho.
Stary, było tak zajebiście, no nie?
uwaga AKZ ROP, projekt.
Gwinta? A jaki to jest?
Cytrynowy.
No, ale zmrożony. No dobra. Ale to tak tylko wiesz, takiego maciupka na spróbowanie.
Tylko weź, żeby ci było widać.
Dawaj takiego.
Dobry, a ile to po prostu ma?
Z 50.
Dobra, ktoś chce, chcesz sobie kepsik zrobić kiełbaskę, albo ktoś z was?
Dobra.
Ania?
Nie.
Spadamy.
Wylecicie?
No chyba nie, nie wiem.
Dzięki za przewózkę, nie?
Nie mam pojęcia.
Siema.
Nara. Oho!
Bo tam mój Lipton stał, co nie? I ja...
Czy zajebali ci Liptona?
Znaczy nie chodzi o to, słuchaj.
No.
Bo przyszliście wy, co nie?
No.
I tam gość się pytał, co w tym Liptonie jest. No i ja mówię, no, że Lipton, nie?
Ale tamtych dwóch co było?
Nie wiem w sumie, ale w każdym bądź razie. Biorę tego Liptona po tym pytaniu, jak on sobie tam chwilę przeleżał, biorę go, co nie?
Mhm.
Tak wziąłem łyka, wziąłem drugi łyk, trzeci, patrzę, co tam wpływa, nie?
Mhm.
Tak się...
No to tu jest, zobacz.
Spoglądnąłem się bliżej i tam jest paznokieć, kurwa, kogoś, nie? Coś tam wpierdolił, coś tam paznokcia, no nie?
Pierdolisz, a masz tego Liptona? Ale gdzie do kubka?
Tak. Ja piłem z tego, kurwa, rozumiesz?
Pokaż to.
Myślisz, że to jest paznokieć?
No musi to być paznokieć.
Pokaż co to jest.
No pokaż do kamery, widzowie ocenią.
Możliwe, ale będzie widać? Czekaj.
No będzie widać.
No stary, to jest paznokieć jak Pokaż.
Nie wiem, kto tam ale tragedia, nie?
Postaw, postaw.
Myślałem, że się zażygam.
Paznokieć? No ja też się zżygam, no nie wiem, czy paznokieć.
Dobra chłopaki, będziemy szli na chatę. Przejdziemy się taczką jeszcze. W domu będę za minutę jaką. Jeleń! Nawet dwa. Ale jaja, co?
Kozły, kozły.
Nie, to nie kozły, to te są. Jakieś cielaki czy coś. To i na ulicy normalnie. I tu drugi gdzieś by poleciał. Na podwórku u mnie zaraz będzie. Gdzie on jest? Jak one się tu znalazły? Jest tam gdzieś? Nie widzę go.